Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. No i ostatni odcinek skończyliśmy na tym, że zostaliśmy w końcu cieniem. Oddaliśmy też e, list arcymistrza, wzięliśmy sobie nagrodę. I teoretycznie możemy już w sumie wyruszać dalej, kontynuować quest główny, czyli musimy wyruszyć w tym momencie do obozu na bagnie. Ale zanim to zrobimy, ja bym chciał tutaj się trochę pobawić. Czemu ty jesz to powietrze, człowieku? Nie mam pojęcia. Dobra, ym, najpierw sprawdzę, czy może...
Za Gomeza!
Tak.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Mam kilka drobiazgów na sprzedaż.
Czy może jakbym chciał legalnie kupić jakieś tam miecze czy coś takiego, czy dałoby się to? Miecz bojowy, trzydzieści trzy. No to na pewno by było coś, tylko... Hmm. Miecz bojowy to już na pewno jest coś fajnego. Ale... Ja bym chciał może coś ukraść, tylko czy jest jakaś skrzynia? Skip stoi za mną, ale to nie ma żadnej skrzyni do splądrowania. A więc... Spróbuję. Okej, lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo. Fuck. Lewo, prawo, lewo, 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 prawo. Mamy stare jakieś krótkie miecze, coś tam, coś tam. Można sprzedać. Tu jakaś skrzynia. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Okej. Trochę rudy. O, czy widziałem esencję siły tutaj? Jep, ale tylko trzy. Ale się przyda. Czy mogę tu wejść? Bo teraz mogę wchodzić wszędzie, jako że jestem właśnie tym cieniem. O, tutaj mamy Bulkot. Jeżeli pamiętacie, to była ta osoba, która um, dała nam wpysk na samym początku gry. E, jego możemy obić, właściwie zabić dokładniej mówiąc, ale mam dziwne wrażenie, że jestem jeszcze za słaby na walkę z nim. E, więc zostawię go sobie w spokoju może.
Prze...
Już cię przepuszczam, no. Czy tutaj może...
Tu chyba trzeba mieć jakiś klucz albo coś takiego. Źle robię, że zapisuję na tym samym save'ie. Yep. Te klucze widać da się otworzyć albo tylko kluczem, albo muszę mieć wyższy poziom otwierania zamków. Tego nie jestem pewien. Na razie tego nie mogę otworzyć, więc zrobimy tak, że um, sprzedam tobie um, tak.
Za Gomeza!
Przy...
Mam...
Te wszystkie rzeczy, które znalazłem. Um, czyli na pewno sprzedam ci wszystkie skrzydła. Też mamy dwieście trzydzieści bryłek rudy. Mogę ci sprzedać stal i tak się nie będę bawił w, w wykuwanie broni. Um, Zardzewiały miecz oburęczny. Na pewno nie mam siły na to, więc mogę ci sprzedać. Ja pier... Wartość tysiąc czterysta mówicie, tak? <laughs> O kurwa. Myślę, że można tyle pieniążków nie mieć. Okej, ale zrobimy tak. Um, daj mi tą rudę tutaj. To czterysta. czterysta dwadzieścia sześć. Przyjmij. Fuck.
Za Gomeza!
Tak, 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 tak. Jeszcze raz mi pokaż to. Hmm, gdzie ty miałeś te miecze? Miecz bojowy. Wezmę sobie ten. Okej. Od razu go sobie wezmę. Dobra. Hmm. I teraz fajnie było, gdybym sobie kupił zbroję, ciężką zbroję cienia chyba, tak się nazywa. Od Diego. Ale nie jestem pewien, czy mogę ją kupić.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Diego. Ile kosztuje to?
Za Gomeza!
Lepiej się...
tysiąc dwieście bryłek rudy.
Trzymaj się.
Muszę znaleźć kogoś, komu mogę to sprzedać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Ale <laughs> nie mam pojęcia, kto by to mógł być.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Hmm. Czy są tutaj jacyś ludziowie, z którymi mogę pohandlować, co?
Niektórzy nigdy się nie dowiedzieli, że będą
Może ze Stone'em mogę.
Za Gomeza.
Sprzedajesz oręż i zbroję?
Handlem bronią para się Skip. Ja zajmuję się tylko pancerzami.
Masz może coś ciekawego na sprzedaż?
Tylko pancerze dla strażników, a ty nie jesteś jednym z nich, dlatego będziesz musiał poszukać gdzie indziej.
Nie lubię cię. Skip, pokaż się no jeszcze raz.
Za Gomez!
He, czterysta osiemdziesiąt pięć bryłek rudy. Ile wart jest, jakbym chciał sprzedać to? siedemset czterdzieści. No kurde. No. <laughs> Ja cię, no. Nie, nie wiem, kto mógłby mi to sprzedać, no. Nie wiem, kto mógłby mieć siedemset bryłek rudy. Czy ja mogę wejść do środka? O, albo inaczej, może magowie będą mieli. Torres.
Witaj.
Jeśli myślisz, że...
No siema. Em, to może ty?
Witaj, przyjacielu.
Kurde, dobra, to pokaż się jeszcze raz.
Przepuść mnie.
Witaj.
Nie przepuszczę cię, bo rozmawiam.
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Fajnie.
To nie było zbyt mądre.
Um, nagram tak.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Masz ileś rudy? Nie masz rudy! Boże. Musiałbym się chyba cofnąć do starego obozu, jeżeli chciałbym pohandlować tak. Kurde.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Weź do człowieku zechciej co... Ile ma, mam pieniążków w ogóle? siedemset czterdzieści osiem bryłek rudy.
A, myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Um,
Tak długo jak mnie to nie dotyczy,
Ludzie zawsze gadają.
lepiej się do tego...
hmm. No dobra, zrobimy tak, że przejdziemy się może do nowego obozu i tam sprzedamy te wszystkie te... Te wszystkie... No te wszystkie... Jak to się nazywało? Co ja w ogóle miałem? Miecz oburęczny.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zawsze to samo.
No i wtedy będziemy mieć wystarczająco rudy na,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
na pancerz i przy okazji będziemy mieć też trochę rudy w zapasie, o ile właśnie magą wody starczy mi starczy rudy na to, żebym mógł sprzedać te wszystkie trzy miecze.
Ale jako że kupiłem sobie już tutaj ten miecz bojowy chyba, to mogę już chyba bić się z e, wilkiem, który tutaj mnie zabił ostatnio. Zobaczymy. Wilku, czas na śmierć. Mogę cię zabić, prawda? O, no i to ja rozumiem. Teraz to my się możemy bawić. Tutaj będzie jeszcze jeden wilk na pewno gdzieś. No, kratoszczury. No i od razu przyjemnie się gra, no. Co my tu mamy? Jakiś talerz, dzban, piwo, mikstura many. A w sumie mikstury many zawsze się przydadzą. Hmm. Ej, ale wiecie co? Teraz, skoro mam już ten lepszy miecz, mogę chyba spokojnie bić się z tym lewusem. O, i to jest pomysł. To jest plan. Skoro się tak zmierzam do nowego obozu, no to to będzie dobre. Tylko znowu muszę przez tą rzekę przepłynąć. Chociaż, ja no chyba muszę przepłynąć. Tak, tak bokiem. Hmm. Przy okazji muszę się chyba od razu nauczyć akrobatyki. Mam dziesięć punktów, mam dwadzieścia nawet, no. To w nowym obozie, pamiętam, był, był ktoś, kto mógł mnie tego nauczyć. Akrobatyka na pewno mi się przyda, bo to jest o wiele szybsze podróżowanie. Teoretycznie nie po to chyba została stworzona <laughs> akrobatyka, ale powiedzmy, że do tego najbardziej się przydaje.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, nowy save, piętnaście. I teraz spróbujemy się z nim pobić.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Od tej pory możesz sam sobie biegać z tą wodą.
Czyżby? A co, masz coś lepszego do roboty? Chyba muszę ci przypomnieć, kto tu jest szefem.
Okej.
Schowaj broń! No, schowaj! Rozruba!
A, jeszcze to, że w księciu, tak?
Załatw! Sam jesteś sobie winien!
Nigdy więcej.
Tego nie próbuj.
No, to może chwilę potrwać, jako że ryżowy ksiądz się dołącza do walki. Gdyby, gdybym był sam, to bym na pewno wygrał. Chyba że tego lewusa odciągnę, to... Um, dobra, jeszcze raz się uleczę.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować. To nie mój problem.
Oczy.
Dobra.
Rozruba! Mocniej!
Ej! Patrz, jaki on jest...
Dobra!
Jaki to jest cham! On będzie do mnie z łuku strzelał, no. Co za gnida. Ja pierniczę.
Ludzie zawsze gadają.
Ech. To może chwilę zająć.
Mam już dość tej paplaniny. Tylko za...
Oczy.
Ja pier...
Schowaj broń! No, schowaj!
Jeszcze się
No jaki to jest nie fair! Ja... Nie mam słów po prostu, nie? Po prostu ja nie mam słów na to.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra, spróbujemy inną taktykę.
To się chyba nigdy nie skończy.
No gość zaczyna mnie dosyć mocno denerwować. Gdybym miał, kurde, tą lepszą zbroję, to by mi się od razu udało.
Od tej pory możesz sam sobie...
Czyżby chyba mu... Schowaj broń! No, schowaj!
Dobra, walka, walka, walka!
Roz... Sam jesteś sobie winien!
Aaaa! Nie w tej grze. Chcę, żeby zablokował ciosa, to nie wychodzi. Muszę lepiej się po prostu cofać, czy coś takiego.
Ludzie...
Oczy.
Schowaj broń! No, schowaj! Rozruba!
No, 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 no.
Sam jesteś sobie winien!
Nigdy
Więcej tego nie próbuj!
Ja nie wierzę, ho boy. Koniec. Zaczynam od żeby je, je, jego normalnie w pies... Koniec z zapowiadaniem walki. Skończyło się, kurde.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ty gnido. Ty dołączasz do walki? Ty dołączasz do walki?
Się inaczej.
Taki jesteś cwany? Taki cwany jesteś?
Spokojnie. Wygrałem.
Facet ma już dość!
Ty też jesteś cwany?
A, rozruba!
Następny.
Facet ma dość!
Jak cwani jesteście, kurde.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Teraz.
Zabieram ci twoją broń. Zabieram ci twoją broń i ciebie obgrabuję.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Kurde. No. Chciałem wszystko ładnie, kurde, legalnie, to nie.
Jeszcze tego pożałuję.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i?
Hmm.
Tak.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Ja chcę plus pięć do siły, no.
Mnie to nie dotyczy.
Dobra, i teraz, chodź tu.
Jego skórze. To się chyba nigdy nie skończy.
Ciągle szukasz kłopotów?
Mam już dość tej paplaniny.
No, no, no. Taki, taki cwany jesteś. Teraz, skoro ciebie, ciebie zabi- no, pobiłem, to teraz powinienem mógł z Lewusem się pobawić.
Zawsze to samo.
Od...
Czy chyba muszę ci przy... Scho- Roz...
Czy coś się stało? Bo ja nic nie widziałem.
Sam jesteś sobie winien!
Kurde. To wymaga
Tylko zachowaj to...
skupienia jednak.
Od tej pory możesz...
Czyżby chyba mu... Rozruba!
Czy coś się stało? Bo ja nic nie widziałem.
Cofam się, walnę i cofam się.
Oddaj, idioto!
Spokojnie, wygrałeś.
Nie ma, że wygrałem.
Spokojnie.
Gin, gnido.
Za moich czasów walczono jak należy.
O, łuk dostałem. Jakieś pierścienie w ogóle? Bonus pyży. No to skoro mam. O, co się stało? Leżysz na ziemi? O, patrz, jak mi przykro.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Ciągle szukasz guza?
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Hm.
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.
Co, mogłeś pogadać?
Ciągle szukasz...
Kurde. To teraz, no teraz już powinien pozwolić mi, naprawdę.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i?
Nie.
Nie rozumiem tego questa, idę sobie stąd, idę normalnie sprzedać miecze.
Tak myślałem.
Mam cię, gościu, dość, jesteś beznadziejny, masz mi dać plus pięć darmowej siły, a ty sobie normalnie ze mnie jaja robisz, idę od ciebie, kurde. Co za kraj. Człowiek chce normalnie, spokojnie dostać darmowe plus, plus pięć do siły, to nie. A ty co odpierdzielasz?
Ja wszystko wiedziałem, ty. Kurde. W ogóle to chyba mogę od ciebie questa wziąć, co nie?
Szukasz czegoś?
Szukam pęknięć w tamie. Chyba jakiś topielec podgryza jej fundamenty. Paskuda uszkadza zębami i pazurami kamienie i drewniane pale pod wodą. Jeśli nie przestanie, całą tamę trafi szlag.
Może mogę ci jakoś pomóc.
Jasne, spraw, żeby ta bestia przestała podżerać moją tamę.
Gdzie mogę ją znaleźć?
Rozejrzyj się po drugiej stronie jeziora. Nikt tam nigdy nie zagląda. Założę się, że tam ma swoje leże.
Okej, e, możemy spróbować wykonać tego questa. Hmm. Ten topielec jest na tamtej górce tutaj, którą mam teraz przed sobą. Um, tylko czy ja z... dam radę zabić topielca? Niby mam lepszy miecz, zadaję dosyć sporo obrażeń. Um, no zaraz zobaczymy. Płyń, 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 bezimienny płyń. Płyń, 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 bezimienny płyń. E, to nie działa tak jak w Gothicu dwa. Chociaż no trochę działa, ale nie tak bardzo. Okej, zobaczymy, czy zabiję tego topielca. Pokaż no się. Mało ci robię trochę. Możesz przestać się cofać. Normalnie epicka walka. To ja będę tak sobie machał tym mieczem. To jest właśnie trochę chamskie w Gothicu jedynce, że niby trafia się przeciwnika, ale on żadnych obrażeń nie dostaje. Dobra. Ehm, topielec jeszcze widać za mocny przeciwnik dla mnie. Albo ja mam za mało siły. Tak to może być. Jego sobie zostawię na później. Okej, sorry ten drobny przeskok. Um, także tak jak mówiłem, teraz będziemy do magów wody się wybierać, żeby... Właściwie do jednego maga wody, chyba Kronos się nazywał.
Um, ponieważ z tego co pamiętam, on ma strasznie dużo rudy do handlu. E, Także myślę, że można będzie się z nim fajnie pobawić. Tą rudą. Pobawić tą rudą. <laughs> No, pohandlować z nim będziemy mogli. Dobra, a więc ty. A no tutaj.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie...
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Handel.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Hmm, on na pewno miał sporo rudy, więc...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Zejdź mi z drogi!
Nie rozumiem tego świata, chyba że muszę jakieś okopcy... Nie wiem. <laughs> To jest nie fair. No dobra, to spróbuję posprzedawać u innych w takim bądź razie.
Mam już.
Ludzie Gomeza nie mają tutaj wstępu. Spadaj!
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ludzie...
Inni nie powinni wiedzieć.
Ludzie...
Dobra, już tak, przepraszam. Ja chciałem przejść tylko, no. O, u niego chyba mogę sprzedać coś.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
dwieście pięćdziesiąt bryłek rudy, to ja.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Człowieku.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To nie mój problem.
Tu coś...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Um, długi łuk dwieście siedemdziesiąt jeden, to w takim bądź razie kupię sobie jeszcze wytrych... Nie, nie chcę dziesięć wytrychów. Za dwadzieścia...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
E, może sobie jeszcze rudę wezmę, co?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co...
No i powiedzmy, że tą jedną bryłkę rudy mogę być tam stratny. G y, g grosik. Grosik może mi pan być winny. Mamy tysiąc sześćdziesiąt trzy bryłki, tak? No to wciąż mi trochę brakuje. Um, szkodnik, szkodnik. U ciebie na pewno mogę się nauczyć akrobatyki.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Mógłbym ci pomóc.
Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
Okej. Do tego się nauczymy na pewno.
Po kilku lekcjach nauczysz się skakać na większe odległości. Pokażę ci, w jaki sposób można złagodzić efekt upadku z dużej wysokości. Tylko nie myśl sobie, że będziesz mógł skakać Bóg wie skąd.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Akrobatyka przyda ci się również w trakcie walki. Pokażę ci, jak bardzo szybko zmniejszyć lub zwiększyć odległość dzielącą cię od przeciwnika.
Od razu wiedziałem, że
Powodzenia!
No i on tutaj niby mówi, jakie to tam ma wielkie zalety podczas walki, podczas upadania, ale to właściwie jest przydatne tylko do jednej rzeczy, mianowicie do tego.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się. Ludzie zawsze gadają.
Mam już dość tej paplaniny.
To jest najlepszy sposób podróżowania w tej grze.
Czekaj.
Jedyny w swoim rodzaju.
Hej, ty!
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
Nie interesuje mnie nic, dopóki nie, nie chcesz czegoś kupić. Hmm. Nie mam pojęcia już naprawdę.
To nie było zbyt...
Do magów też raczej nie wejdę tam na górę, ponieważ może mieć było jakieś hasło. Um, spróbuję jeszcze w tej karczmie coś sprzedać.
To nie mój problem.
A jeżeli w karczmie się nie uda, to trudno. Będę po prostu kierował się do...
Lepiej się do tego nie mieszać.
No, do środka?
Nie żartuj! Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie było zbyt mądre.
Może parę bryłek rudy załatwi sprawę.
Parę to znaczy ile?
To nie mój problem.
Um, spróbujemy pięćdziesiąt.
Co byś powiedział na pięćdziesiąt bryłek?
Tego się nie nauczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To jakaś połowa tego, co w tych stronach nazywamy paroma bryłkami.
Może.
Dobra.
Może parę bryłek rudy.
Chyba nigdy nie zmieni.
Parę?
Musisz uważać na to,
Dajmy mu to sto bryłek.
Sto bryłek powinno wystarczyć.
co mówisz przy obcych.
Święte słowa, możesz wejść.
Dzięki.
Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
I teraz tak. Um,
Może.
czy ty możesz coś sprzedać?
Chcę się napić.
Czekaj!
To się chyba nigdy
Nie ma nic za darmo.
Lepiej się w nic nie pakować.
osiemnaście bryłek rudy.
To się już więcej nie powtórzy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
To mi na pewno pomoże.
Sprawy załatwiało się inaczej.
polegać.
O, w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
W dzisiejszej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Na nikim
Kurde no.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zbieranie normalnie na zbroję. I straciłem sto bryłek rudy, żeby tu wejść.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Może Mordrak?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pokaż mi, co ma.
Wybierz. To nie było zbyt mądre.
Ty masz zaś jedenaście bryłek rudy.
Myślałem, że to się skończyło.
Ha, kurde no. Myślałem, że ten mag mi coś sprzeda, no. Dobra, nieważne, w, każdy, w każdym bądź razie odcinek i tak już mi, mi się skończył, znaczy czas mi się skończył. Um, także ja tutaj robię save'a.
I będę się z wami żegnał. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.